Dzisiaj przynoszę pilną wiadomość przekazaną bezpośrednio przez Twoich aniołów. Nietypowe zjawisko miało miejsce w ostatnich nocach i wymaga Twojej natychmiastowej uwagi. Osoba, która zajmuje Twoje myśli i emocje, wielokrotnie doświadcza specyficznego snu. Nie jest to zwykły sen, lecz pełen zagadek i symboliki, które wszechświat nalega, abyś zbadał. Ten sen nie jest zwykłymi nocnymi rojeniami. To wezwanie pełne odpowiedzi na pytania, których jeszcze nie zadałeś. Anioły są gotowe pomóc ci rozwikłać te tajemnice. Jest to boskie ostrzeżenie, że nadchodzą znaczące zmiany. Anioły dokładnie analizowały każdy aspekt tych snów i teraz pojawiają się, aby przekazać ci prawdziwe implikacje dla twojego życia i, co najważniejsze, dla twojego związku. To, co zostało ujawnione, ma moc zmienić zarówno twoje obecne okoliczności, jak i przyszły bieg waszego życia. Jest to decydujący moment, który wymaga introspekcji i szczerego zrozumienia. Anioły proszą, byś był czujny i otwarty umysłowo, bo nadszedł czas na odkrycie tego, co było ukryte. Te sny, które przenikają umysł osoby, której nie możesz zapomnieć, nie są jedynie echem błądzącego umysłu, są rezonującymi echami kosmicznej symfonii energii, które dzielicie. Byty anielskie, współdziałając z wszechświatem, utkały te wiadomości w tkankę podświadomości tej osoby, przekazując sekrety przeznaczone do napędzenia kolejnej ewolucji waszego związku. Waga tej wiadomości nie może być niedoceniona, ponieważ zawiera ona klucz do odkrywania nowych etapów waszej jedności. To, co się ujawnia w tych snach, ma ciężar, który może na nowo zdefiniować waszą wspólną przyszłość, a zrozumienie tych sekretów może zmienić kierunek waszego życia. Te sny działają jak okna do duchowego wymiaru, królestwa, gdzie anioły zawsze czuwają, nie tylko obserwują, ale aktywnie uczestniczą w każdym kroku, każdej scenie, każdej emocjonalnej pulsacji rozwijającej się, gdy ona śpi. Kierują podróżą, trzymając jej niewidzialne dłonie, prowadząc ją przez każdą wizję, każde odkrycie, każdą emocjonalną pulsację z taką jasnością i intensywnością, że te emocje wydają się materializować, stając się niemal namacalne. Może ta osoba, gdy się obudzi, będzie bez słów, aby opisać, co te sny wywołują. To tak, jakby jej serce przekazywało wiadomości bezpośrednio do twojego, w cichej językowej, która choć pozbawiona słów, rezonuje z jasnością i zrozumieniem. Jest pewna prawda, która rozwija się w tych momentach, głęboka i przenikliwa, która przenika zasłonę świadomego i przełamuje bariery codzienności. Anioły wydają się być u jej boku, odkrywając ukryte prawdy, których oczy nie potrafią dostrzec w ciągu dni. A te uczucia, które się pojawiają, tak potężne i klarowne, co naprawdę oznaczają? Dlaczego manifestują się z taką intensywnością? Co te wizje pragną przekazać?
Czy może próbują was prowadzić do czegoś większego, do celu, który jeszcze nie został odkryty, ale który rezonuje jako prawda w najgłębszych warstwach istnienia? Może te sny są kluczem do rozwikłania najintymniejszych tajemnic jej duszy, a może są łącznikiem, który połączy was z czymś, co wykracza poza namacalną rzeczywistość. Działają jak szept niebios, wezwanie, którego po prostu nie możecie zignorować. Aniołowie szepczą ci, że te sny nie są przypadkowymi zjawiskami. Są to niebiańskie transmisje, nasycone znaczeniami, które domagają się odkrycia. Są przy tobie, czujni, gotowi pomóc ci w odczytaniu tych znaków. Sny tej osoby są najczystszym wyrazem jej ukrytych emocji, uczuć, które ukryły się w cieniu, ale teraz zaczynają się ujawniać światu. Każdy fragment tych snów nosi intencję, uzasadnienie. Odbijają głęboko skrywane emocje w jej sercu, uczucia, których może nawet ona sama do końca nie zrozumiała lub nie miała odwagi podzielić się nimi. To jakby drzwi się otworzyły, ujawniając intensywną i namacalną prawdę, połączenie znacznie głębsze niż sobie wyobrażasz. To zjednoczenie między wami nie jest proste. Jest potężne, niemal namacalne, a aniołowie obserwują i wspierają tę wymianę energetyczną między wami. Pragną, abyś dostrzegł wielkość tego, co się rozwija, aby te sny były fragmentami większego planu, celu, który wkrótce zaczniesz rozumieć. Zrozum, że za tym wszystkim kryje się złożony cel, niezaprzeczalna synchroniczność, która domaga się twojej uwagi. Pozwól sobie poczuć obecność aniołów, posłuchaj bicia swojego serca, ponieważ zawiera ono mądrości przekraczające twoją obecną świadomość. To jakby sam wszechświat próbował się z tobą komunikować, subtelnie, w szeptach, które brzmią tylko w chwilach ciszy. Te sny są czymś znacznie więcej niż zwykłymi nocnymi wizjami. Reprezentują manifestację miłości między wami na sferze pozamaterialną. Miłość tak intensywną, że nawet aniołowie mobilizują się, by wzmocnić to połączenie. Ale zauważ, że to jest tylko prolog. To, co ta osoba czuła i widziała w swoich snach, jest jedynie przedsmakiem czegoś wielkiego, początkiem podróży, którą oboje dopiero zaczynacie kroczyć. Anioły wskazują wam drogę naprzód, ścieżkę jeszcze owiniętą w tajemnicę, ale istniejącą, czekającą na was, aby ją odkryć i przemierzyć. Teraz jest ten decydujący moment, aby przerwać codzienny nurt i zanurzyć się w głębinach swojej duszy. Poważnie zastanów się nad swoimi pragnieniami dotyczącymi tej więzi miłosnej, nad tym, co chcesz zbudować u boku osoby, która zajmuje twoje serce. Anioły, czujne i troskliwe, zarządzają każdym fragmentem twojego istnienia z ogromną czułością, kierując każdą twoją czynnością. Nieustannie starają się wyjaśniać i rozświetlać twoją ścieżkę, a te sny są widoczną manifestacją tego wysiłku.
To, co zostało ujawnione w tych nocnych przebłyskach, jest integralną częścią szerszego projektu na twoje życie, zaprojektowanego tak, aby wpleść więcej miłości, spokoju i zgody w twoją codzienność. A to, co ta osoba doświadczyła, jest kluczowe dla ukończenia tej zagadki. Proszę, abyś przyjął tę wiadomość z otwartymi ramionami, bez pośpiechu, nie pozwalając, aby niepokój się wkradł. Wszystko rozwinie się we właściwym czasie, a każdy twój ruch będzie prowadzony przez tę miłosną siłę, która cię nieustannie otacza. Sny tej ukochanej osoby są boskim sposobem na komunikację z wami, a teraz jest czas, aby zwrócić uwagę na wszystkie wskazówki i wiadomości, które się pojawiają. Bądź z otwartymi oczami i sercem, bo to, co jest ujawnione, jest jedynie początkiem obszernego i głębokiego rozdziału, który dopiero ma zostać odkryty. Anioły są przy tobie, niesamowicie bliżej, niż możesz to sobie wyobrazić. Są gotowe, aby zapewnić ci wszelkie wsparcie, mądrość i uczucie, które są niezbędne w tym momencie twojego życia. Podczas gdy przemierzasz tę ścieżkę objawień, pragną, abyś zrozumiał coś głęboko znaczącego. Marzenia twojej ukochanej nie są po prostu zbiorem przypadkowych myśli i emocji. Niosą one potężną symbolikę, przesłanie, które mówi bezpośrednio do serca twojej relacji, odzwierciedlając emocje, które stają się coraz bardziej widoczne i intensywne. Te marzenia są jak lustro odsłaniające to, co często staramy się ukryć nawet przed sobą. Być może już to zauważyłeś, a może jeszcze nie, ale one przychodzą, aby obudzić nową percepcję, rzucić światło na to, czego doświadczacie razem. Te marzenia mogą ujawniać powstrzymywane emocje, niewypowiedziane pragnienia, a nawet niepewności i lęki, które wydawały się być uśpione. Opowiadają one, co nadchodzi, co należy bezpośrednio stawić czoła z otwartym sercem, gotowym do przyjęcia tego, co wszechświat próbuje przekazać. Zrób przerwę, głęboko wciągnij powietrze i otwórz się na odczuwanie obecności anielskiej, która cię otacza. Proś o jasność, proś o wskazówki. Przybyli, aby pomóc ci rozwikłać tę zagadkę, poprowadzić cię przez cienie wątpliwości i pozwolić zobaczyć to, co w istocie twoje serce już rozpoznaje. Pozwól im oświetlić twoją drogę, przynosząc pokój i zaufanie, które są niezbędne do rozwikłania znaczenia tego snu dla was obojga. Aniołowie byli przy twojej ukochanej osobie, towarzysząc jej w każdej chwili jej snów. Każda scena, każda emocja, która się pojawiła, była starannie obserwowana. Te sny, mimo że na początku mogą wydawać się niejasne, niosą głębokie znaczenie i są bezpośrednio związane z tym, co dzieje się w jej sercu.
To tak, jakby każdy fragment był częścią większej układanki, która się kształtuje, ujawniając coś niezwykle ważnego. Aniołowie chcą, abyś zrozumiał, że te sny nie są po prostu losowymi echo. Są symbolicznymi odbiciami tego, co w niej wibruje. Jest tam wiadomość, godna rozkodowania, która bezpośrednio łączy się z tym, co ta osoba do ciebie żywi. Wyobraź sobie jeden z najbardziej poruszających symboli, który mógł pojawić się we snach. Znajome miejsce, kąt naładowany głębokim znaczeniem dla was obojga. Może to być przestrzeń, w której przeżyliście niezapomniane chwile, gdzie każde słowo miało unikalne znaczenie, brzmiące w wyjątkowy sposób między wami. Aniołowie chcą, abyś zauważył, że to miejsce nie jest tylko wspomnieniem tego, co było, ale solidną podstawą tego, kim jesteście razem teraz. Uosabia wszystko, co razem zbudowaliście. Wzajemne zaufanie, bezpieczeństwo, schronienie, które sobie oferowaliście. To poczucie bezpieczeństwa i zaufania stanowi coś rzadkiego i cennego, które należy pielęgnować z najwyższą troską. Innym wybitnym symbolem mogła być wędrówka lub podróż u jego boku. Ta nie symbolizuje jedynie fizycznej drogi, ale także emocjonalną i duchową podróż, którą przeszliście razem. Jeśli w tych snach pojawiły się przeszkody, objazdy lub chwile zwątpienia, odzwierciedlają one zarówno pokonane wyzwania, jak i te, które dopiero nadejdą. Jednakże anioły zachęcają, by traktować te wyzwania nie jako powody do zniechęcenia, lecz jako nieodzowny element podróży wybranej przez was, ścieżki rozwoju i nauki, gdzie każdy krok, nawet ten najtrudniejszy, jest kluczowy dla ewolucji was obojga. Nie zapominajcie, że nie wędrujecie sami. Istnieją potężne siły, które was wspierają, prowadzą i chronią na każdym kroku. Każdy element tych snów, każdy symbol, który się manifestuje, jest przesłaniem przypominającym, że więź, którą dzielicie, przekracza granice materialnego świata. Ta więź staje silniejsza z każdym krokiem, każdą rozmową, każdym wymienionym spojrzeniem. Nawet w obliczu przeciwności warto pamiętać, że wasze przymierze jest wspierane nie tylko waszą siłą, ale także potęgą znacznie większą. Ta przymierze jest godne przeżycia, odczucia i wywyższenia. Wszystko, czego potrzeba, to odrobina wiary, cierpliwości i serce otwarte na wszystko, co ma się wydarzyć. Ta podróż to połączenie, to skarb i masz zdolność pielęgnować i strzec tej więzi z całą troską, na jaką zasługuje. Osoba w twoich myślach mogła przeżyć emocjonalne połączenie tak oszałamiające w snach, że trudno mu to wyrazić po przebudzeniu. To, czego nie potrafi wyrazić słowami, przeżywa w snach. Te sny są odzwierciedleniem szczerej i intensywnej miłości, którą do ciebie żywi, esencją, która przenika głęboko w jego duszę.
Anioły chcą, abyś uznał, że te uczucia, które on przechowuje, są prawdziwe i pełne znaczenia. Może nie zawsze ma odpowiednie słowa, ale w ciszy snów te emocje się ujawniają. Sny przekształcają się w schronienie, w którym może zanurzyć się w tych uczuciach, eksplorować je i w pewien sposób dzielić się z tobą ogromem tej miłości. A jeśli te sny ujawniły tajemniczą postać, może obcego niosącego inną energię, niemal niebiańską. Ta postać nie jest po prostu wytworem jego wyobraźni, ale może być zwiastunem czegoś większego, byt próbujący nawiązać kontakt. Ta postać może symbolizować ukrytą mądrość lub potrzebne wskazówki, przypomnienie, że twoja duchowa podróż jest starannie obserwowana przez anioły. Czy wyobrażałeś sobie, że ta postać może być samą manifestacją anielską? Zawsze są blisko, wysyłając delikatne sygnały, aby prowadzić twój szlak. To spotkanie w snach służy jako czułe przypomnienie, niemal jak szept wśród bryz, że nigdy nie idziecie sami. Istnieje większa siła w grze, moc, która działa po cichu na rzecz miłości, którą do siebie żywicie. Być może to, czego on doświadcza w snach, jest częścią głębokiej duchowej podróży, którą obaj razem kroczycie. Podróży, która wykracza poza codzienność, dotykając głębin waszych serc i dusz, nawet gdy wszystko wokół zdaje się być mglista. Aniołowie są obecni, prowadząc was przez te morza, wypełniając każdy etap miłością, cierpliwością i mądrością. Po przebudzeniu z tych snów on może próbować przyswoić wszystkie doznania, wizje i wiadomości, które przenikały jego spoczynek. Tu leży istota utrzymywania otwartości wobec siebie nawzajem, dyskutowania tych doświadczeń, niezależnie od tego, jak dziwaczne lub skomplikowane mogą być do wyrażenia. Często to właśnie poprzez te rozmowy prawdziwe zrozumienie i połączenie pojawia się między wami. Innym wyraźnym obrazem w śnie są drzwi lub portal, zapowiedź nowego rozdziału, który ma się właśnie przed wami otworzyć. Aniołowie pragną, abyś postrzegał to jako zaproszenie do wejścia w nowy etap życia, gdzie miłość ma przestrzeń do rozwijania się, a nowe szanse na szczęście i rozwój czekają. Przechodząc przez te drzwi, pozostawiacie za sobą jakiekolwiek wahania czy lęki, przyjmując z pełnym zaufaniem ścieżkę, która się przed wami odkrywa. Aniołowie wskazują, że ten sen mógł przynieść uczucie ulgi lub rozwiązania, tak jakby coś, co obciążało wasz związek, zostało rozwiane. Jest to wyraźny znak, że on jest gotów otworzyć swoje serce szerzej i uczciwiej. Aniołowie pracowali za kulisami, aby usunąć jakiekolwiek emocjonalne blokady lub ciężary, które mogły przeszkadzać w pełnym rozwoju miłości między wami. Sugerują, abyś przygotował się na przyjęcie tej emocjonalnej ekspansji z delikatnością, zrozumieniem i cierpliwością, co znacznie przyczyni się do wzmocnienia więzi, którą dzielicie.
Ten moment jest decydujący, stanowi punkt zwrotny, w którym miłość może rozwijać się z nową intensywnością i głębią. Oznacza początek podróży, w której oboje mają szansę rosnąć razem, stawiając czoła wyzwaniom i świętując sukcesy. Anioły kroczą u waszego boku, prowadząc każdy ruch i zachęcają was do przyjęcia tego nowego rozdziału z otwartymi ramionami, świadomi, że zarówno szczęście, jak i rozwój są w waszym zasięgu. To zaproszenie do miłości bezwarunkowej, nieograniczonego zaufania i wspólnej drogi ku przyszłości pełnej potencjału i osiągnięć. Anioły często komunikują się z nami subtelnie, a sny są jednym z kanałów takiej komunikacji. Mogą ukazywać to, co często jest dla nas niejasne w stanie czuwania. Ten sen w szczególności niesie cenną wiadomość, boską wskazówkę, anielski dar mający na celu pokierowanie was na drodze, którą oboje budujecie. Ten moment ma ogromne znaczenie i nie należy go bagatelizować. To szansa, by zastanowić się nad wpływem tego snu na wasz związek, z aniołami zachęcającymi was do utrzymania otwartego umysłu i serca na znaki, które jeszcze się pojawią. Sen ten nie oznacza końca, lecz preludium do serii objawień, które mogą zmienić kierunek waszego związku na lepsze. Anioły są z wami, gotowe do prowadzenia i ochrony w każdej chwili. Chcą, abyście uznali, że ten sen nie tylko wyjawia ukryte uczucia, ale także popycha was do działania. Jest to idealny moment, aby pogłębić tę więź w bardziej znaczący sposób. Ten sen jest jasnością, która rozświetla ścieżkę, pozwalając wam i waszemu partnerowi iść naprzód z większą jasnością i celem. Nie lekceważ tego, co zostało odkryte. Anioły wysyłają wyraźny sygnał, że nadszedł czas na działanie, rozpoczęcie ważnych dialogów i otwarcie się na nowości, które nadchodzą. Zachęcają cię, abyś wykorzystał ten sen jako katalizator do wzmocnienia swojego związku, tworząc jeszcze silniejszą i bardziej znaczącą więź. To, co zostało ujawnione, to szansa na wspólny rozwój, wzajemne zrozumienie i postęp w relacji wspieranej przez miłość i niebiańską ochronę. Anioły dostrzegają momenty ciszy, kiedy komunikacja wydaje się zawodzić, tworząc dystanse, które wydają się nieprzekraczalne. Jednak te sny wskazują, że takie bariery się rozpuszczają, że chmury się rozstępują, ustępując miejsca autentycznym i swobodnym rozmowom. Motywują cię do stworzenia środowiska, w którym panuje uczciwość, gdzie słowa są wyrażane bez obaw, a serca otwierają się w pełni. Jest to zaproszenie do tego, aby prawda jaśniała, do otwartej rozmowy i słuchania z prawdziwą empatią. Wcześniej mogłeś odczuwać tę uporczywą wątpliwość, tę niepewność, która rzucała cień na twoje perspektywy, na przyszłość twojego związku. Ale teraz anioły ujawniają, że jasność, której tak bardzo szukałeś, jest zaskakująco blisko.
Proszą cię, abyś zaufał swoim emocjom i intuicjom, które się wyłaniają, ponieważ to w ten sposób cię prowadzą, oświetlając twoją ścieżkę krok po kroku. Nadszedł czas na podjęcie ostatecznych działań. Wskazówki są jasne. Wzmocnij to, co już istnieje, doceniaj to, co zbudowaliście razem. Sny przyniosły na powierzchnię intensywne uczucia i wskazały także obszary, w których związek może się rozwijać i rozkwitać w sposób, którego może nie przewidziałeś. Anioły zachęcają cię do poświęcenia czasu na eksplorowanie tych aspektów razem z osobą, którą kochasz, czy to poprzez bardziej intymne rozmowy, znaczące chwile razem, niespodziewane gesty czułości lub prosty gest, który pokazuje, jak bardzo cenisz tę relację. Każde działanie ma znaczenie. Każdy wyraz troski umacnia więź, która was łączy. Nie pozwól, aby te sygnały przeszły niezauważone. Są one zaproszeniem do jeszcze większego umocnienia więzi, którą dzielicie, do budowania bardziej solidnego i autentycznego związku. Aniołowie są przy tobie, prowadzą każdy twój krok, prosząc, abyś całkowicie poddał się temu momentowi. Sny tej osoby nie są zwykłymi przypadkami, są echem wymiarów, które często wymykają się naszej jasności i namacalności. Aniołowie, ci cisi obserwatorzy naszych żyć, uważnie śledzą każdy gest, każde spojrzenie, każdy milczący moment, który dzieliliście. Byli świadkami słów, które utknęły w gardle, strachu przed wypowiedzeniem tego, co serce desperacko chce wykrzyczeć, a teraz, z interwencją zarówno bezpośrednią, jak i subtelną, postanowili działać. Poprzez te sny szepczą, że nadszedł czas, aby zrobić krok naprzód. Zachęcają cię, abyś opuścił swoją strefę komfortu, przejął kontrolę nad swoją opowieścią, aby nie pozwolić, by strach przed nieznanym lub niepewność jutra powstrzymały cię przed doświadczeniem miłości, która czeka na ciebie. Rozumieją, że otwarcie się może być przerażające, że ryzyko bólu może cię powstrzymać, ale chcą cię zapewnić, że nie jesteś sam w tej podróży. Miłość, którą dzielicie, wykracza poza to, co zwykłe. To miłość z wyjątkowym błogosławieństwem, oświetlona blaskiem, który mógł być stworzony tylko przez wszechświat. Ta miłość zasługuje na to, aby się rozwijać, rozkwitać, ale to nastąpi tylko wtedy, gdy oboje będziecie gotowi kroczyć ścieżką, która jest dla was oświetlona. Sny przeżywane przez ciebie niosą ze sobą potężną energię uzdrawiającą, zaproszenie do porzucenia dawnych uraz, tych bóli, które często nawet nie zauważamy, że nosimy. Nadszedł czas, aby uwolnić się od więzów, aby złagodzić ciężar, który blokuje naturalny przepływ miłości między wami. Użyj tej pozytywnej energii emanującej z marzeń, aby przebaczać, oczyścić to, co już nie ma sensu w waszym życiu i otworzyć przestrzeń na nowe piękno, które jest przeznaczone do przeżycia.
Anioły starają się oświetlić głębię waszego związku, mówiąc bezpośrednio do twojego serca i zachęcając cię, abyś widział więcej niż to, co oczywiste. Połączenie, które masz z ukochaną osobą, nie jest przypadkowe, jest czymś głębszym, czymś boskim. Jest boski powód, dla którego jesteście razem, a ten powód zaczyna się ujawniać. Anioły zapraszają cię do pełnego zanurzenia się w tę duchową podróż, która otwiera się przed tobą, zapewniając, że nie będziesz sam, ponieważ zawsze będą przy tobie, prowadząc i chroniąc cię. To może być doskonały moment dla ciebie i twojej ukochanej osoby, aby pogłębić to duchowe połączenie w sposób, który nie musi być skomplikowany ani oderwany od twojej codziennej rzeczywistości. Może to być poprzez szczere rozmowy, praktyki medytacyjne lub nawet wspólną modlitwę. Chodzi o wymianę przekonań, emocji, wzmacnianie już istniejącej więzi między wami. To czas na zjednoczenie nie tylko ciał, ale dusz, na pielęgnowanie tej duchowej energii, która was otacza, a której anioły z niecierpliwością oczekują, aby zobaczyć jej rozkwit. Jest to kluczowe, aby wierzyć w proces i ufać, że te sny, które ta osoba miała, są fragmentami większego planu, który buduje się w waszym życiu. Odkryjesz, że każda chwila, każde wyzwanie, każda radość to szansa na wzrost. Miłość, którą dzielicie, pogłębi się i ugruntuje. Anioły dostrajają mechanizmy znaczenia, aby zapewnić, że wszystko przebiega zgodnie z boskim planem. Proszą, abyś nie tracił wiary, zachował otwarte serce i umysł gotowy zaakceptować to, co ma się wydarzyć. To jest czas, aby działać, leczyć rany i wspólnie rozwijać się duchowo. Sny są wyraźnym znakiem z wszechświata od Boga mówiącym: idź, wierz, zasługujesz na szczęście. Co zrobisz z tą wiadomością? Zignorujesz ją, czy mocno uchwycisz tę okazję do transformacji? Wybór należy do ciebie, a anioły są przy tobie, czekając na twoją odpowiedź na to wezwanie. To, co nadejdzie, jest wspaniałe i piękne, to tylko początek niezwykłej podróży, którą odbędziecie razem. Pozwól swojemu duchowi wchłonąć i głęboko rezonować z tymi słowami. Wszechświat pragnie dla ciebie jak najlepiej i zapewni pozytywny rezultat, bez względu na to, jaki podejmiesz wybór. Wypowiedz. Przyjmuję i akceptuję mój los oraz wszystko, co wszechświat ma mi do zaoferowania, aby odebrać tę wiadomość i błogosławieństwa, które zawiera. Zachęcaj do pozytywności innych, którzy mogą potrzebować wsparcia, tworząc wspólnie falę dobrej energii. Jeśli jeszcze nie należysz, zapisz się do kanału, aby nie przegapić ważnych wiadomości, które na ciebie czekają. Niech Bóg i Wszechświat oświetlają twoje drogi pokojem, miłością i wiarą. Amen.